Wytłumaczenia się, <laughs> dlaczego tych filmików właśnie nie ma i dlaczego jest taka wielka przerwa. Nie, nie znikam i nie, nie zakończam tego, ale po prostu potrzebowałam bardzo dużo czasu, bo nie ukrywam, że w czerwcu te, te dwie sesje, z, bo studiuję na dwóch kierunkach i te dwie sesje mnie bardzo dobiły i po prostu musiałam psychicznie odpocząć od wszystkiego, ale jednocześnie też tego czasu dużo nie miałam, bo dużo, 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 dużo rzeczy się działo. No prawie dwa miesiące, no tak naprawdę do teraz cały czas coś się działo i w zasadzie miałam dużo, dużo wolnego, ale jednocześnie dużo się działo. W każdym razie e, chciałam też przy okazji powiedzieć, bo jest bardzo dużo nowych w ogóle osób i jest mi bardzo miło, że, że zaglądacie, że korzystacie z tych filmików e, i bardzo mnie to cieszy i bardzo lubię to robić, bardzo w ogóle mm, jestem wdzięczna za całe wsparcie, które dostaję zarówno od, od rodziny, ale od przyjaciół, od osób, które, z którymi aż tak nie, utrzyma, nie utrzymuję kontaktu, a wciąż do mnie piszą i jest to przemiłe e, i bardzo dziękuję.